dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku Nintendo potwierdził plotki o Nintendo Switch Mini i oficjalnie zapowiedział nową konsolkę. Urządzenie nie podłączymy już do telewizora, jest lżejsze o trzydzieści procent, mniejsze o dwadzieścia pięć procent i nie ma wyjmowanych kontrolerów. Oto Nintendo Switch Lite w trzech kolorach: turkusowym, żółtym oraz szarym. W cenie sugerowanej dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, to aż o jedną trzecią mniej względem ceny modelu z dwa tysiące siedemnastego roku. Premiera urządzenia odbyła się dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zacznijmy od początku. Nintendo Switch zadebiutował trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego roku jako urządzenie hybrydowe. Połączenie konsoli przenośnej ze stacjonarną o możliwościach graficznych porównywalnych do PlayStation trzy. Konsola posiada odłączane kontrolery zwane Joy-Conami, które znajdują się po obu stronach sprzętu. Zawsze możemy jeden z nich odłączyć i przekazać znajomemu, grając w dwie osoby. Kontrolery posiadają czujnik ruchu, wibracje oraz kamerkę podczerwieni, gdzie fajnie to wszystko potrafi być wykorzystywane w grach. Gramy na ekranie o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia o wymiarach sześć przecinek dwa cala. Wielodotykowy wyświetlacz po podłączeniu konsoli do stacji dokującej otrzymamy możliwość grania na dużym ekranie w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p. trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Nintendo wprowadził drugą rewizję, w której został zastosowany nowy procesor. Dzięki niemu konsola lepiej zarządza energią. Zmniejszenie zużycia energii wynosi teraz od czterdziestu do pięćdziesięciu procent. To przekłada się na dłuższą pracę baterii, nawet do czterdziestu procent. Tłumacząc z angielskiego słowo switch znaczy przełącznik, który w wersji Lite mija się z celem, bo takowego przełącznika pomiędzy telewizorem a graniem przenośnym tu nam zabraknie. Po otworzeniu pudła, które jest teraz zdecydowanie mniejsze, na górnej części znajduje się nasza konsola. Na dolnej części ładowarka, która jest tą samą ładowarką co w zwykłym Switchu oraz cienka instrukcja. W porównaniu ze standardową konsolą w pudle zabraknie nam stacji dokującej, która umożliwiała nam podłączenie konsoli do telewizora, uzyskując w ten sposób również wyższą rozdzielczość w grach. Następuje wtedy zmiana zasilania i włączenie chłodzenia wiatraczka, dzięki któremu konsola może podnieść taktowanie układu graficznego i wydajność pamięci. Na przykład Wiedźmin trzy w trybie przenośnym osiąga pięćset dwadzieścia p, w trybie zadokowanym siedemset dwadzieścia p i nie, nie można uzyskać wyższej rozdzielczości podłączając zasilacz przez port U S B C. Też mija się z celem próbowanie wsadzenia Lite'a do doku. Zabraknie nam również Joy-Conów oraz okablowania.
W Lite został zastosowany nowy procesor Tegra X jeden o nazwie kodowej Mariko. Jest to wariant produkowany w litografii szesnaście nanometrów zamiast dwudziestu, jak pierwszy model z dwa tysiące siedemnastego roku. Zaktualizowane zostały także układy pamięci L P D D R cztery X, są również bardziej energooszczędne niż układy L P D D R cztery z modelu dwa tysiące siedemnastego. Dzięki nowszym ulepszeniom konsola zmniejsza zużycie energii. To przekłada się na dłuższą pracę akumulatora, który, uwaga, jest słabszy od wersji standardowej, ale o tym za chwilę. Jak informuje Digital Foundry w drugiej rewizji konsoli, dzięki zastosowaniu ulepszonych podzespołów wydajność w grach nieznacznie została poprawiona o dosłownie margines błędu, dodając około dwóch do trzech F P S ów w grze. Te same podzespoły napędzają wersję Lite. Zapomnijmy w takim razie o konsoli hybrydowej. Switch Lite jest konsolą przenośną, budżetową z założeniem następcy trzy D S a i tu jakieś kompromisy muszą być. Konsola nie posiada już mini kontrolerów Joy-Conów, które posiadają H D Rumble. Technologia haptycznych wibracji, gdzie na przykład precyzyjnie jesteśmy w stanie wyczuć w grze, ile kostek lodu znajduje się w kontrolerze. Również zabraknie sensora podczerwieni, który wykrywa nam kształty i oszacowuje odległość. Tak więc konsola nie ma wibracji. Co w takim razie zrobić, jakbyśmy zapragnęli zagrać w gry wykorzystujące funkcje Joy-Conów? Trzeba oddzielnie zakupić kontrolery razem z uchwytem, który umożliwia ładowanie ich. Sparujemy urządzenie i gramy. Identyczne zastosowanie jest w przypadku kontrolera Pro. Wszystkie gry nam zadziałają, jedynie gry wykorzystujące powyższe funkcje będą wymagały dokupienia tych akcesoriów. Również na okładkach z grami znajduje się stosowna informacja, jakbyśmy nie byli pewni. Biorąc w rękę urządzenie, wyczuwamy bardziej matową obudowę, jest bardziej szorstka. Od lewej strony mamy lewego analoga oraz dodano krzyżaka w miejsce przycisków, które służyły za przyciski akcji grając jednym joyem lub emitowały właśnie krzyżak w trybie handheld. Krzyżak świetnie sprawuje się w grach retro i nie tylko. Poniżej D-pada mamy przycisk do przechwycenia obrazu lub wideo w jakości siedemset dwadzieścia p przy trzydziestu F P S ach. Po prawej stronie przyciski akcji Y, X, A i B. Prawy analog. Niestety Nintendo mimo lekkiej zmiany materiałów analogowych nie wyeliminowało występującego problemu z dryfowaniem grzybka. A tu niestety jak mamy ten problem, to wysyłamy całą konsolę na serwis, a nie poszczególny Joy-Con. Problem jest wystarczająco duży, że doszło do zbiorowego pozwu w U S A. Egzemplarz recenzencki urządzenia tego problemu nie posiada. Przechodząc dalej mamy przycisk Home do wyjścia do menu konsoli oraz przyciski plus i minus wykorzystywane w opcjach gier. U dołu obudowy znajduje się teraz głośniczki stereo, które w większej konsolce znajdują się przy wyświetlaczu. Niestety głośniczki są teraz cichsze, podczas testu uśredniając głośność jest cichsza o pięć decybeli. Niestety trzymając konsolę w rękach dodatkowo też tłumimy dźwięk.
U dołu również mamy port U S B C, niestety służy tylko do zasilania konsoli. Konsola została pozbawiona układu odpowiedzialnego za wyświetlanie obrazu na telewizorze. Żadne specjalne kable czy adaptery nie wyciągną obrazu z Lite'a. Nic to nam nie da. Po prostu ten układ został wykastrowany z płyty głównej i sam port służy tylko do ładowania konsoli. Po prawej stronie port na wejście karty pamięci microSD do maksymalnej pojemności dwóch terabajtów. W górnej części obudowy mamy włącznik, wyłącznik konsoli, regulacja głośności, wentylator, port na słuchawki jack trzy i pół milimetra oraz port na kartridże. Klapka ma minimalnie dłuższe giełki do masywniejszego zamknięcia. Wszystkie przyciski oprócz przycisków pobocznych są bardziej wypukłe, więcej odstają od obudowy. Zmieniły się im również kolor z czarnego na białe. Nawet ładnie się prezentują, ale pytanie, jak szybko złapią żółtego odcienia. W konsoli tak samo mamy czytnik N F C do zaczytania Amiibo oraz akcelerometr, żyroskop. Szkoda, że przy wersji Lite nie poprawili modułu łączności bezprzewodowej Wi-Fi, na którą duża liczba użytkowników narzekała na częste przerywanie połączenia. Konsola jest teraz pokryta całym kolorem, a nie same kontrolery. Z tyłu tak samo mamy logo, numery seryjne i oczywiście brak podstawki. Tak więc konsoli nie postawimy na nóżce, ale spokojnie, na pomoc idą nam licencjonowane akcesoria. Konsolę świetnie się trzyma w ręku, bardziej pewnie, jest leciutka i miła w dotyku. Teoretycznie wersja Lite powinna pobierać mniejsze zużycie prądu, co druga rewizja standardowej konsoli, bo mają ten sam zastosowany procesor Tegra X jeden. O nazwie kodowej Mariko. Jest to wariant produkowany w litografii szesnastu zamiast dwudziestu nanometrów. Niestety testy poboru prądu nie wyszły zadowalające. Watomierz wskazuje wyniki w grze The Legend of the Zelda Breath of the Wild wynoszą aż trzynaście watów, gdzie duże konsole w trybie przenośnym wskazują od siedmiu do dziewięciu watów. trzynaście watów to pokazuje standardowa konsola z dwa tysiące siedemnastego roku, ale w stacji dokującej, gdzie pamiętamy, gramy w wyższej rozdzielczości. Switch Lite po czterech godzinach grania w Zeldę z temperaturą w pomieszczeniu dwadzieścia sześć stopni Celsjusza osiągnął maksymalną temperaturę czterdzieści jeden stopni przy obszarze wentylacyjnym. Edycja z dwa tysiące siedemnastego roku w takich samych warunkach osiąga czterdzieści cztery stopni Celsjusza, a edycja z dwa tysiące dziewiętnastego roku temperaturę trzydziestu czterech stopni przy obszarze wentylacyjnym. Hałas wentylatora jest cichy.
Bateria wersji Lite jest mniejszej pojemności trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt, gdzie w dużych mamy cztery tysiące trzysta dziesięć miliamperogodzin. Redukcja aż o piętnaście procent dzięki nowej wersji procesora, dodatkowo wspieranej bardziej wydajnej pamięci, z nawiązką uzupełnia niedobór pojemności baterii. I tak w testach naładowania baterii na sto procent na jasności pięćdziesiąt i włączonym trybie samolotowym w grze Zelda bateria wystarczyła nam na cztery godziny czterdzieści cztery minuty. To trochę lepiej niż pierwszy model wydany w dwa tysiące siedemnastym roku, gdzie wynik to cztery godziny. Lecz już druga rewizja wynik miała zdecydowanie najlepszy, bo aż siedem godzin grania. Oficjalnie bateria w edycji przenośnej powinna nam działać od trzech do siedmiu godzin. Czas ładowania baterii od zera do stu to czas dwie godziny dwadzieścia minut. W wersji z dokiem to czas trzy godziny. Trzeba pamiętać, że bateria jest słabsza, a wynik lepszy od pierwszej konsoli to zasługa nowego układu oraz mniejszego wyświetlacza. Jeżeli chodzi o sam ekran, to oczywiście jest mniejszy, teraz mamy pięć przecinek pięć cala w porównaniu z sześć przecinek dwa cala z oryginałem. Wyświetlacz również ma cieplejsze kolory, co wersja z dwa tysiące dziewiętnastego roku, z dominacją odcienia żółtego, gdy w wersji pierwotnej wyświetlacz posiada chłodniejsze kolory z odcieniem niebieskim. Oba wyświetlacze mają rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, ale mniejszy rozmiar sprawia, że Switch Lite jest nieco ostrzejszy, jeżeli chodzi o gęstość pikseli. Mały tekst też wygląda czytelnie, co niektórzy gracze mieli do tego obawy, że tekst będzie nieczytelny. Wszystko jest czytelne i przejrzyste. Wyświetlacz wersji Lite jest o trzydzieści nitów jaśniejszy od podstawowej wersji. Czerń w tych wyświetlaczach wygląda brzydko, jest mocno rozjaśniona, ale czego wymagamy? To nie jest przecież AMOLED od PlayStation Vita. Czego niestety nam zabraknie, to brak funkcji automatycznej regulacji jasności ekranu, który zniknął z przodu wyświetlacza. Teraz ustawiamy jasność sami w ustawieniach. Szkoda, dość praktyczna opcja. Jasność ekranu sama się przystosowała do jasności pomieszczenia, w której się znajdujemy. Wymiary oraz waga konsol. Nintendo Switch. Szerokość dwadzieścia trzy przecinek siedem centymetrów, dziesięć centymetrów wysokości, głębokość dwa centymetry. Waga wersji hybrydowej to czterysta jeden gramów. Nintendo Switch Lite. Szerokość dwadzieścia przecinek sześć centymetrów, osiem i pół centymetrów wysokości, dwa centymetry głębokości. Waga to dwieście siedemdziesiąt pięć gramów. Mobilna wersja sprzętu jest o dwadzieścia pięć procent mniejsza oraz o trzydzieści procent lżejsza.
Ciekawą sytuacją jest dzielenie kont, no bo jak mamy naszego domowego Switcha, to w podróż fajnie wziąć wersję do tego stworzoną, czyli Lite. A że posiadamy te same konto, a nasz większy Switch jest jako konsola podstawowa, to w Lite za każdym razem jak będziemy chcieli odpalić grę zakupioną cyfrowo, będzie nas chciało połączyć z internetem. Żeby mógł zweryfikować, czy przypadkiem nie gramy w tą grę jednocześnie. Nie pomoże nam nawet włączenie trybu samolotowego, bo dostaniemy wiadomość, żeby wyłączyć ten tryb. Opcje są dwie, żeby to rozwiązać. Albo wersję Lite ustawimy jako konsolę podstawową i wtedy możemy grać offline, a konsola duża wtedy będzie cały czas wymagała połączenia z internetem, ale będzie o tyle lepiej, że w domu ten internet zazwyczaj jest. Drugi sposób to zrobienie w telefonie hotspotu i udostępnienie internetu dla konsoli. Ciekawostką jest, że możemy grać w dwie gry te same jednocześnie. Wystarczy, że konsola podstawowa jest w trybie offline i włączamy grę. Wersja Lite ma połączenie siecią i nas połączy. Najgorzej wypada sprawa przegrywania sprawnie zapisu gry. Jeżeli płacimy abonament, to wszystko fajnie i pięknie. Jedynie trzeba uważać, bo Nintendo nie odróżnia w save'ach progresu, tylko datę zapisu i w takim razie może nam nadpisać stan gry, kasując automatycznie starszy save z większym progresem. Dla osób, które chcą przegrać zapis gry z konsoli na konsolkę, mogą to zrobić łącząc i stawiając dwie konsole obok siebie. Zaznaczamy, który zapis i która gra. Niezrozumiałe za to jest, dlaczego jak już prześlę save, to on z automatu znika mi z tej konsoli, której wysłałem. Straszna głupota. Jesteś pozbawiony zapisu z gry. Nintendo nie jest tak odporne na zarysowania jak nasze telefony. Koniecznością jest przyklejenie szkła czy folii ochronnej kauczukowej na przód, a nawet na tył. Gdyż mimo że mamy matową obudowę, nie chroni nas to od przetarć i zarysowaniom. Podsumowując, to Nintendo Switch Lite jest konsolą tylko i wyłącznie przenośną i jak w tej kategorii ją oceniać, wypada dość spoko. Jak ją już porównywać do hybrydowej, wypada dość blado, bo jest to wersja tańsza tylko o trzysta złotych, a jest wykastrowana ze wszystkiego, czego się dało. Jest to wersja ekonomiczna, przeznaczona dla tych graczy, którzy stacji dokującej do tej pory nie wyjęli z pudła i grają tylko i wyłącznie przenośnie. Jak już grasz hybrydowo ze znajomymi przed telewizorem, to Lite nie jest dla Ciebie, bo tego Ci nie zaoferuje, a dokupywanie dodatkowych akcesoriów wyniesie nas więcej niż kupienie wersji z dokiem. Dla mnie nowy Switch jest fajną konsolką, z której się cieszę i będę brał ją na wycieczki, ale cena do jakości jest lekko wygórowana. Kwota siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych byłaby spoko, bo to konsola mocno budżetowa. Jakbym miał wybierać tylko jedną, biorę hybrydową. Ale jak nie grasz na telewizorze, to śmiało bierz Lite. Komentując i oceniając film, wspierasz moją pracę. Dziękuję za uwagę, cześć.